Brakuje Wam monet na wymarzone karty lub paczki? Wbijajcie na supercoinsy.pl. Z okazji FUT Birthday z kodem urodziny coinsy kupicie 8% taniej. Dodatkowo za każdy zakup na minimum 150 tysięcy dostaniecie specjalny prezent wart co najmniej 10% kupionych monet. Do zgarnięcia są bonusowe coinsy i karty specjalne. Szczegóły promocji w opisie, polecam. Siemanko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj witam Was w FIFA 13 i zobaczymy, co się wydarzy w FIFA 13 w 2020 roku. Jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Pod ostatnim filmem wbiliście masę łapek, dlatego właśnie pojawia się ten film. Mam nadzieję, że ten również zostanie przez Was tak ciepło przyjęty. No i piszcie, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym filmie. Może FIFA 12, może 11, a może 15. Dajcie znać w komentarzu, a my zaczynamy. No i odnośnie samej FIFA, jest to ostatnia FIFA, gdzie nie mieliśmy jeszcze tego jakby menu kafelkowego, chyba wiecie, o co mi chodzi. Akurat myślę, że to jest zmiana na plus, że no to jest jednak lepsze niż te kafelki. No i tak myślę, czy zacząć sobie może od jakiegoś meczu towarzyskiego, żeby składy poprzeglądać, czy od razu sobie przejdziemy do trybu kariery. Może przejdźmy do kariery i potem ewentualnie po prostu wrócimy. No i właśnie, coś co było w FIFA 13, niestety aktualnie tego nie ma, czyli centrum tworzenia. Co to była za rzecz? Dlaczego EA to usunęło? Nie mam zielonego pojęcia. Mogliśmy tworzyć własne kluby, no i bawić się tą karierą jeszcze bardziej. Aktualnie nie jest to możliwe niestety. My sobie oczywiście zaczniemy karierę menadżera i tu widać składy. Okej, no to właściwie nasz problem rozwiązany. Poprzednio widzieliśmy się w FIFA 14, to jest FIFA 13 i szczerze mówiąc dużo się zmieniło w ciągu tego jednego roku, co sami zresztą zobaczycie po składach, ale może zacznijmy sobie od polskiej pięknej ligi. Tutaj niestety nie było licencji na Ekstraklasę, tak więc jak widzicie, no herby są takie, a nie inne, ale są też zespoły, których potem już nie było, na przykład GKS Bełchatów, proszę bardzo, potem go już nie widzieliśmy w FIFA 14. I jeszcze jeden klub, który pewnie dobrze wszyscy znacie, mianowicie Polonia Warszawa. Klub, który aktualnie, no jak wiecie, gdzieś tam sobie wędruje po tej drugiej, trzeciej lidze. No a tutaj, jak widzicie, naprawdę dobrze sobie radził. No i zobaczcie na skład swoją drogą. Jest tam Wszołek, jest tam Brzyski, Teodorczyk przede wszystkim. Naprawdę skład jest tutaj, trzeba przyznać, no porządny. Przyrowski, Baszczyński, Kokoszka, Pazio. No skład mega. Jest oczywiście także Ruch Chorzów, ale go już widzieliśmy także w poprzedniej FIFA, w FIFA 14, jaką Wam także pokazywałem. Jest Melikson w Wiśle, zobaczcie, ocena 74 aż na jego koncie. Jest oczywiście też Widzew. No i jest na przykład Milik w Górniku Zabrze z oceną 63. No tak więc jak widzicie, naprawdę można tutaj znaleźć sprzed 7 lat zawodników, którzy no aktualnie są na mega wysokim poziomie. No i takich zawodników tutaj ogólnie mówiąc, no troszkę trzeba przyznać jest. Z racji, że tam nie ma herbów, Nie ma licencji, to może zaczniemy sobie tym razem w lidze właśnie niemieckiej. No i tak myślę, który zespół może tutaj wybrać. Niemiecka, może hiszpańska. Swoją drogą zobaczmy jeszcze sobie składy Atletico na przykład. Falcao ocena 88, potem oczywiście przeszedł do AS Monaco, no i tam zaczęła się jego, że tak powiem, forma taka no regresyjna. Courtois z oceną 79, Godin 79. Naprawdę wtedy Atletico jeszcze nie było tak mocne, jak jest aktualnie. Jeśli chodzi o Barcelonę, Iniesta 90, Xavi 90, Puyol 86 jeszcze, Dani Alves oczywiście jeszcze w barwach Barcelony, no jeszcze potem w sumie jakiś okres występował w Barcelonie, więc nie jest to aż takie dziwne. Jest w Maladze na przykład Isco jako ofensywny pomocnik, jak widzicie, z oceną 79. Możemy sobie przejść jeszcze do Realu Madryt. O, właśnie tutaj Xabi Alonso, Di Maria, Özil, Higuain. No, robi to wrażenie, trzeba przyznać, nieźle. Casillas ocena 89 aż na jego koncie. No trzeba przyznać, że kiedyś to było, kiedyś to było. Ja jeszcze sobie chciałbym zobaczyć Francję i Beckham, chyba czasy Beckhama to już minęły w PSG. Tak mi się wydaje. Tak, ale jest na przykład Lavezzi, jest Menez, też świetna dwójka. Menez w ogóle jak się stoczył. Aktualnie nie wiem, czy wiecie, ale Menez występuje w Paris FC, czyli jakby w tym drugoligowym zespole z Paryża, tak więc no regres też niesamowity. Jest także oczywiście tutaj Lavezzi, no dużo, dużo takich postaci, że tak powiem, kojarzonych aktualnie. AS Monaco jest w drugiej lidze, jak dobrze pamiętam. Sprawdźmy sobie tutaj. Tak jest, AS Monaco w drugiej lidze. Pamiętam, jaką sobie fajną karierę nimi zrobiłem. Właśnie prowadząc ich z tej drugiej ligi do pierwszej, no i potem wiadomo, walcząc o mistrzostwo. No, fajny to był ogólnie pomysł na karierę. No i zróbmy sobie, znaczy zobaczmy sobie jeszcze ligę angielską, bo tutaj też może być ciekawie, zespoły, o których aktualnie możemy sobie pomarzyć w pierwszej lidze. A tutaj na przykład Chelsea z Torresem, Juanem Matą, no Lampard też go już widzieliśmy w FIFA 14, ale naprawdę o, Berbatow tutaj Fulham, jak widzicie, w ogóle Fulham niezłą pakę miało wtedy. Sami zobaczcie, jak to wygląda pod względem ocen ogólnych, trzeba przyznać, że ładnie. Tutaj mamy oczywiście Liverpool, jest Manchester City, jeszcze z zawodnikami nie tak dobrymi jak w chwili obecnej, aczkolwiek też są postacie, no chyba wszystkim dobrze to kojarzone, jak Tevez, Aguero, czy też na przykład Yaya Touré. Manchester United, no tutaj paka była po prostu świetna. Mówiłem to już właśnie przy poprzednim odcinku, więc nie będę się powtarzał, ale United, no trzeba przyznać i to im oddać, że pakę to mieli fantastyczną. Jest oczywiście tutaj Tottenham, Stoke, Sunderland, No dużo, dużo tutaj zespołów ciekawych, mniej ciekawych. Jest też ostatnia liga angielska. Czy tu są jakieś zespoły takie? O, na przykład Aldershot Town w FIFA chyba nie było już od FIFA 13. Na pewno kilka takich zespołów tu by się znalazło, których no od kilku minimum sezonów nie możemy oglądać. Torquay United też pamiętam kiedyś było i chyba po FIFA 14 albo 15 spadli i od tamtego czasu nie udało im się awansować. O, Bournemouth jeszcze w trzeciej lidze, zobaczcie, a aktualnie średniak pierwszej ligi angielskiej, tak więc no też zrobili niesamowity progres, trzeba im to przyznać. Sheffield tak samo, tutaj trzecia liga, aktualnie Premier League. No i dobra, nie będę już tutaj zajmował czasu, wybierzmy sobie ligę włoską i kogo by tu wybrać na szybko, może, bo już i tak dużo czasu tutaj zajmuje. Inter też miał pakę, trzeba przyznać, niesamowitą. Może niech będzie AC Milan. AC Milan, skład też niesamowity, jeszcze powinien tam być Kaka, jak dobrze pamiętam. Tu w sumie wszystko obojętne, bo my i tak będziemy sobie symulować. To też zostawimy. No i lecimy do kariery. Oczywiście przesymulujemy sobie do roku 2020, żeby zobaczyć, jak FIFA przewidziała jakby w tamtym momencie aktualne czasy. Jeszcze tylko pokażę Wam skład AC Milanu, jak on tutaj wygląda. Abbiati na bramce, Abate, jest Montolivo, Nocerino, Boateng, Pazzini, Robinho. Czy jest ten Kaka? Jest El Shaarawy, wtedy był niesamowitym talentem. Constant, ok, Emanuelson. Jest Alexandre Pato, to też przecież taki talent, tak się zapowiadał. No i w końcu nic z tego nie wyszło. Nigel de Jong. Nie ma tutaj Kaki. On chyba w kolejnym sezonie do Milanu przyszedł, na to wychodzi. No ale dobra, tak czy inaczej lecimy z symulacją. Ok, po około 2-3 godzinach symulacji udało mi się w końcu dotrzeć do sezonu 2020. Jestem już nieco zmęczony, ale szybko zobaczmy, co i jak tam się zmieniało. Przede wszystkim udało mi się objąć reprezentację, więc możemy sobie zobaczyć ich skład na przykład. Aczkolwiek myślę, że lepiej będzie to zobaczyć w inny sposób, tak żebyśmy od razu jakby znali kluby naszych zawodników. No i dlatego przejdźmy sobie do zakładki transfery. Dlaczego tak długo musiałem symulować? No niestety dlatego, że w tej Fifie jakby nie dało się całego sezonu w kalendarzu symulować, tylko kiedy jakaś wiadomość przychodziła do skrzynki, trzeba było wyjść z kalendarza i symulować jakby ręcznie. Dlatego no niestety dosyć długo to zajęło, bo 8 sezonów aż musiałem symulować, ale no udało się, to jest najważniejsze. No i na początek może zobaczmy sobie najlepszych zawodników, nie patrząc na narodowość. No i już widzimy, że najlepszym zawodnikiem według FIFA w roku 2020 powinien być Mario Götze, 27 lat, ocena 91.
Czy tak jest w rzeczywistości? No chyba wszyscy wiemy, że nie bardzo. Götze ma nawet ciężko przebić się do składu Borussii Dortmund. Tutaj oczywiście też występuje w Borussii, ale no zdecydowanie, jak możecie zauważyć, no ocena odbiega od tej w rzeczywistości. I zwróćcie uwagę na wartości tych zawodników, jakie tu są niskie wartości, jak jeszcze w FIFA 13, czyli 8 lat temu, no 7 właściwie, jak wyglądały te wartości zawodników, jak one jeszcze były niskie i takie nienahypowane, jak jest to aktualnie, że się płaci po 100 milionów, po 200 nawet za zawodników. Drugim zawodnikiem jest Stefan El Shaarawy i w sumie postawmy ich na jednym miejscu, bo obaj są w tym samym wieku, z taką samą oceną ogólną. No i trzeba przyznać, że rozwinęli się fantastycznie. Dalej mamy Lukasa, tego wszystkim dobrze znanego z Tottenhamu. Jak widzicie, w ogóle ci zawodnicy nie zmieniają klubów i to jest mega słabe. To weszło w jakiejś tam FIFA, że zaczęli częściej zmieniać kluby. No i rzeczywiście to akurat zmiana na plus, trzeba przyznać, no bo bez sensu, że taki Lukas, mimo że jest teoretycznie jednym z najlepszych piłkarzy na świecie, gra w lidze brazylijskiej. Dalej mamy Iwana Berchona Pereza, nie kojarzę totalnie tego zawodnika, no ale okej. Dalej jest Isaac Arcaja Esparza? Jakoś tak, też go nie kojarzę totalnie. Jeśli chodzi o nich, to szczerze mówiąc nie wiem, czy są to piłkarze z rzeczywistości, czy też wiecie o co chodzi przez FIFA. Myślę, że raczej są to po prostu newgeny, no bo 23-letni zawodnik no raczej nie miałby szans. No tak, to musi być stworzony przez FIFA. Ten Perez, nie mam pojęcia, możliwe, że też jest stworzony przez FIFA. Mamy Hugo Llorisa, jest najlepszym bramkarzem, jak widzicie, na świecie aktualnie, ocena 90. Tutaj mamy Pieda, też chyba stworzony przez FIFA, no i też bez sensu, że on w takim klubie występuje. No to jest dramat z tym, no powinno to jakoś inaczej już wtedy funkcjonować. Eden Hazard, ocena 90 w jego wypadku, więc tutaj trzeba przyznać, że podobnie EA przewidziało, że się rozwinie. Dalej mamy Alaina Eizmendiego, kolejny świetny zawodnik z Atletiku Bilbao, podobnie jak tutaj ten Perez, więc niezła dwójka. Dalej mamy Neymara, cały czas w Santosie, głupota kolejna. Jest także Hanine, Jack Wilshere, no dobrze wiemy wszyscy, że nie tak się potoczyło w jego wypadku wszystko, jak spekulowano. Kolejny zawodnik i mamy Messiego, 32-letni Messi, ocena 89, tutaj zawodnik Realu Madryt Emiliano Majorino, Denis Aicicek, Nicola Leali. No szczerze mówiąc, dużo jest takich zawodników, których totalnie nie znam. Jest też Gareth Bale z oceną 88, Ezekiel Rizgo Unamuno, ok, tutaj Oscar, o, też chyba wszystkim dobrze znany. No i to, co się rzuca w oczy, że żaden z tych zawodników nie zmienił klubu póki co, z tych jakby znanych nam. No zobaczcie, Bale cały czas w Tottenhamie, Oscar w Chelsea, Stefan Jovetic jest tutaj w Bayernie, czyli on akurat zmienił klub. Jak dobrze pamiętam, wtedy występował w Fiorentinie, tak więc w końcu zmiana jakaś klubu.
Jeraj, James cały czas w Porto, mimo oceny 88. Eriksen cały czas w Ajaxie. No i jej, naprawdę. Czemu nie możecie transferować tych zawodników? Tutaj Alexandre Pato, jak widzicie 87 i w Arsenalu. Z tego względu odszedł, bo z nim nie przedłużyłem kontraktu, kiedy Milan obejmowałem, bo jak wiecie, teraz jestem w Kesenie, możecie zauważyć, zwolnili mnie z Milanu. Kevin De Bruyne ocena 87, Nastasic 87. Lećmy sobie może do tych zawodników prawdziwych, bo ci stworzeni przez FIFA myślę bez sensu. Balotelli ocena 87, nigdy na ten poziom nie wszedł, trzeba przyznać. Manuel Neuer 87, Destro też no, zapowiadał się lepiej, trzeba przyznać. Thibaut Courtois 86, tu całkiem spoko przewidziane. Rodrigo, ten, który oczywiście w Walencji aktualnie występuje, jest Adam Maher. Kogo my tu jeszcze mamy? O, patrzcie, Adriana mamy, to nieźle. Pozdrawiamy Adriana oczywiście. Ola John, pamiętam, zapowiadał się też na świetny talent, nic z tego nie wyszło, ale za to wyszło z Ter Stegenem, cały czas tutaj występuje w Gladbach, tak jak to było właśnie w FIFA 13. Kogo my tu mamy? Victor Fischer, Paul Pogba, o proszę, ocena 86 i tak samo Felipe Coutinho, Jan M'Vila, ok, Casemiro, cały czas też w tym klubie co Lucas występuje, no to trzeba przyznać, że mają niezłą pakę. Verratti, Dżagoev, Belhanda, ok, myślę, że to już sobie zostawimy. Insigne, Gabbiadini, tak szybko przejadę, jeśli Was to interesuje, to zawsze możecie sobie zatrzymać. Luuk de Jong, totalny niewypał ze strony transferu Gladbach. O, i Barbo, zobaczcie, ocena 85, tym razem pozdrawiamy oczywiście Flesza. Szczęsny, Wojtek Szczęsny 85, Thiago Wellington Nem, ej, też się zapowiadał kiedyś na świetnego zawodnika, a nic z tego nie wyszło. Shinji Kagawa, okej, szybko sobie pojedźmy, ostatnich może tam 10-15 zawodników zobaczymy. No to, co się rzuca w oczy, to że oni totalnie klubów swoich nie zmieniają. Dobra, zobaczmy sobie teraz jeszcze Polaków. Gdzieś tutaj powinno się narodowość dać ustawić. Oj, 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 czyżby się nie dało? Albo nie, tu jest narodowość, okej. Już myślałem, że się nie da. Polska, cyk. I zobaczmy najlepszych Polaków, jak wyglądają, kto jest najlepszy. Wojtek Szczęsny, ocena 85. Lewandowski, ocena 82 jedynie. Przemysław Tytoń 81 i występuje w Juventusie. Co się tutaj wydarzyło? To Wojtek powinien być w Juventusie, a tutaj, jak widzicie, taka zmiana. Skorupski w Górniku Zabrze, to nieźle, że cały czas tam gra. Maciej Rybus cały czas w Tereku. Maksymilian Grzelak, ocena 78.
Bartosz Salamon, Piotr Zieliński też 78, Sobiech 77, Milik cały czas w Górniku Zabrze. Ciekawe, czy został Górnik mistrzem Polski, mając taką pakę. Grzegorz Grzelak w Polonii Warszawa oczywiście, Borysiuk, Rafał Wolski w Legii, Paweł Wszołek też w Polonii, więc Polonia też ma pakę, trzeba przyznać. Kamil Lewandowski, Manchester City, Michał Żyro Legia, Kupisz Jaga, Kamiński Lech, Możdżeń też Lech. No nieźle, nieźle, nieźle. Jest też Kamil Grosicki oczywiście. O, co się tu stało? Zobaczcie, idealnie, tak jak w roku 2020 się wydarzyło. No, pierwszy raz EA tutaj i FIFA 13, można powiedzieć, idealnie trafili z tym Grosickim. Aż się wierzyć nie chce, że z tylu klubów akurat trafił tam. Ocena też podobna, nawet nie wiem, czy nie taka sama czasem, więc naprawdę nieźle. No i dobra, jeszcze przejdziemy sobie tak na szybko przez tych Polaków, bo może też Was interesują tacy z niższymi ocenami. Błaszczykowski już ocena 73, spada mu tutaj dosyć mocno, trzeba przyznać. Łukasz Fabiański tak samo w Arsenalu i ocena 72. Łukasz Teodorczyk był też tam, Michał Kucharczyk, Łukasz Piszczek też ocena dosyć mocno spadła, trzeba przyznać. I chyba to tyle, jeśli chodzi o takich najciekawszych Polaków. Jest też oczywiście Obraniak jeszcze, cały czas w Bordeaux. Stępiński był tam w Widzewie, Mierzejewski też tam przez chwileczkę był. Dobra, to tyle chyba jeśli chodzi o Polaków. I zobaczmy sobie teraz statystyki sezonu, inne ligi. O właśnie, to chciałem zobaczyć. A czy da się jeszcze Ligę Mistrzów zobaczyć? Da się, oczywiście, że się da. Świetnie. Tylko ja chciałbym zobaczyć nie fazę grupową, tylko pucharową. A czemu jej nie mogę zobaczyć? O, tutaj drzewko turniejowe. Tottenham zmierzy się w finale Ligi Mistrzów z Realem Madryt. No nieźle, nieźle. Trzeba przyznać, Spartak Moskwa w ogóle doszedł do ćwierćfinału aż. Ładnie, ładnie. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze Euroligę, czyli oczywiście Ligę Europy. Drzewko turniejowe i Arsenal zwyciężył z Liverpoolem, więc też był ciekawy angielski finał. Wstecz i zobaczmy sobie te inne ligi, tak jak obiecałem. Te takie najciekawsze może sprawdzimy. Angielska, Manchester City mistrzem Anglii, Tottenham drugi, Arsenal na szóstej pozycji, więc dosyć słabo. Co tu jeszcze na dole się dzieje? Crystal Palace spada, Swansea też. No okej, chyba tak to bez szału. A czy w drugiej lidze jest ktoś ciekawy? West Brom, Southampton, Leicester na szóstym, Hull City jest też. Bournemouth pewnie będzie w trzeciej. Tak, Bournemouth na 17. miejscu w trzeciej lidze. No nieźle, kto by się spodziewał. Francuska, znowu Marsylia, tak jak było w FIFA 14, Marsylia na pierwszym miejscu, więc nieźle. PSG drugie, po raz kolejny nie udaje im się zdobyć mistrzostwa. AS Monaco, czy oni w końcu awansowali? Chyba nie. A nie, są na 16. pozycji, okej, czyli nie takie Monaco jak w rzeczywistości. Liga niemiecka i Bayern z mistrzem, ale tyle samo punktów co Gladbach na koncie. Następnie Dortmund, Schalke, Bayern, więc też tutaj dalsza kolejność już taka, można powiedzieć, zbliżona do rzeczywistej.
Co my tutaj dalej mamy? Włoska liga, tutaj Inter Mediolan z mistrzostwem, Juventus wicemistrz, Roma, Milan, Udinese. W ogóle Udinese też ciekawe, bo co sezon oni byli w top 5. Zawsze, w każdym sezonie. To jest ciekawe, czy wtedy aż taką mocną mieli pakę, czy jak to działa. W Holandii PSV z mistrzostwem, Ajax wicemistrz, Norwegia, czekam już na Polską ligę i tutaj Lech Poznań mistrzem Polski, Legia wicemistrzem i Górnik na trzecim miejscu, ale zobaczcie, jak małe są przewagi tych zespołów. Dlatego trzeba przyznać, że no podobnie to wszystko pewnie pod względem składów wygląda. Hiszpańska Atletico mistrzem, Real i Barcelona tuż za nimi. I chyba wszystkie ligi takie najciekawsze za nami, jak się nie mylę. Jeszcze przejadę szybko. Tak, to za nami. Czy ja coś jeszcze chciałem zobaczyć? Jedynie jeszcze chciałem zobaczyć, czy da się wyszukiwać według klubu. Według ligi da się, świetnie. Polećmy sobie do polskiej ligi. Jest Liga Polska, cyk, odpalamy. Bo ciekawy jestem, kto z Polaków w Ekstraklasie jest najlepszym zawodnikiem aktualnie. Jest to Łukasz Skorupski, ocena 79, Grzelak 76, Arkadiusz Milik 76, Rafał Wolski 76, Możdżeń 75, 75, Kupisz 75, Wszołek 75. Jak ta Legia i Lech tak dobrze grają, jak oni aż takich gwiazd chyba nie mają. Na przykład no ten Górnik mnie ciekawi. 76 i 79. No chyba że reszta składu jest mega słaba, nie wiem. Michał Żyro, tutaj Janota, Mateusz Mak, Michał Czekaj, Kosecki, Makuszewski, tutaj też z Górnika kolejny solidny zawodnik i to bardzo młody. No ciekawy jestem, ciekawy, ale no trzeba przyznać, że ocen dosyć dużo jest takich wysokich. Aktualnie mniej mamy w rzeczywistości. Ten Stępiński w Widzewie nieźle. Woźniak, Kacprzycki, no to chyba już mniej ciekawi zawodnicy, trzeba przyznać. O, Waldemar Sobota, też chyba wszystkim dobrze znany, aktualnie w Sankt Pauli od kilku sezonów. No i co, to chyba na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Ciekawie, muszę przyznać ciekawie. Czy było warto te 2-3 godziny naciskać cały czas i symulować? Myślę, że tak. Raz na jakiś czas można sobie na coś takiego pozwolić, bo fajnie wyszedł ten odcinek i mogliśmy się kilku ciekawych rzeczy dowiedzieć. No i co? Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Piszcie, jaka FIFA ma być kolejna. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.